Siema, siema, z tej strony Martin Gierki, to jest prawdziwe życie w PCD, drugi odcinek i dzisiaj kupuję furę, mam 8000 siana, także kupiłem sobie, nie wiem, jakąś taką fajną fureczkę z salonu Auto VW. Zobaczymy, jakie samochody mają tutaj wystawione, jakieś Audi, o, fajne, podoba mi się, fajne, fajne. Yariska jest, GR. Jest jakaś tam Skoda. Fajna, podoba mi się, fajna, fajna. I zobaczymy, co ten pan, jakie ma samochody w ogóle w salonie do kupna. Mamy Fiata naszego, to Fiata nie chcemy. Mamy Renault 9, także chyba Renault 9 kupimy, ale zobaczymy, co tam jeszcze jest. Jest tam jakiś smarcik jest, no, co jeszcze tam jest? Jakiś tam Polonez Caro. Mamy też Golfa, ale to jest, wiecie, drogie strasznie wszystko. Coraz droższe te samochody tutaj są u tego pana, także weźmiemy sobie naszego Renault 9 sobie weźmiemy, bo tanie za 6000, 105 VMAX, 100 konia, 5 biegów, no i jest trochę cięższe od naszego maluszka, ale jest lepsze, jeśli chodzi o statystyki, także oczywiście, że chcemy kupić, spawnujemy sobie Renault 9, naszą bestię i zobaczymy, jak teraz tutaj wygląda wnętrze. Ono wnętrze, no, wygląda tak średnio, nie ma tekstu w ogóle, także no tak wewnątrz, no powiem wam szczerze, no nie podoba mi się. Sprawdźmy sobie, jak skręca ten samochód. Dość fajnie, podoba mi się, nie tak agresywnie, tylko tak przewidalnie i naprawdę to skręcenie jest bardzo fajne. Specjalnie sobie wziąłem wolne, żeby potestować nową furę, także tutaj sprawdźmy sobie teraz, jak driftuje na pierwszym biegu. I dobra, zobaczymy, czy to w ogóle umie driftować na rondzie. No, chyba nie. <laughs> Chyba to Renault 9 nie umie driftować, a bym się pobawił. U czasu jakby, wiecie, poza pracą, chyba tak se podriftować na rondzie, to by fajnie było. O Jezu, wjechałem w znak, o kurwa. Ała, trochę zabolało, no. Nie wiem, czy coś mi się samochodowym stało, nie, no. Też mi się nie stało nic w samochodzie. Żadnej gniotki, także jest super. Fajnie, że nowego samochodu żeśmy nie uszkodzili. Też jakiś taki pancerny jest, powiem wam szczerze. No też mu się nic nie dzieje, temu maluszkowi, no. Widzicie, no nie ma wgniotki żadnej. Nic takiego, także lecimy sobie przetestować przyspieszenie na prostej tej, co zawsze. No i będziemy kończyć, no. Dobra, jesteśmy na tej prostej i lecimy. Lecimy naszą bestią.
Dobra, drugi bieg mamy, drugi bieg. Zobaczymy, czy się rozpędzi w ogóle, bo ja nie wiem, no. O, ale rzuciło do rowu. Jo, ojej, oj, ale rzuca, rzuca. Ale musimy ten, prosto jechać, bo nie chcę mandatu dostać, wiecie, no jak policja jechała, to by było przykimane. No, tak lecimy. Dalej lecimy. Na razie mamy 130. Czy się uda rozpędzić? No nie wiem. Mam, że się uda. Ale trochę ciężko jest, powiem szczerze. Dobra. 140, jeszcze 20 brakuje. Może się rozpędzimy na tej prostej, może nie. Zobaczymy, jak to będzie, tak szczerze powiem. Dobra, o, jo. Ale żeśmy wypadli z trasy, jo. O. Dobrze, że się nic nie stało, dobrze, pancerny to jest samochód jak maluszek, także nie udało się rozpędzić niestety, ale dobrze jest, fajne jest, podoba mi się i szybki jest, szybszy jest na pewno od maluszka, także będzie dobrze mi się dowoziło tej jedzenie do różnych tam osób, także tutaj i fajne jest, naprawdę podoba mi się. Dobra, stańmy sobie gdzieś tutaj na poboczu i o Jezus, ale zarzuciło, no nie wiem, to samo trochę zarzuca. Momencik. Dobra. Stajemy. Awaryjki sobie wrzucimy, żeby każdy wiedział, że stajemy. No i co, będę kończył. Fajny samochodzik, mi się bardzo podoba. Będzie fajny pod zarabianie i tak dalej, także tutaj mogę go polecić. No, także widzimy się w następnych odcinkach. Zostawcie suba, dajcie lajka, wejdźcie na moje socjale, Instagram, TikTok i na aplikację Hobby, dajcie tam mi obsa. Do następnych, elo i cześć.